Dobra, to teraz musimy zagrać jakimś śmiesznym teamem, żeby było na TikToka.
Nie mów tak, nie, przestań.
Nie, to jest przesada gruba, Filip. Dobra, zamieniaj go.
<laughs> Czemu stał w miejscu?
No kurna!
Dzięki, Koksu.
Gdybyś mnie to bym przeżył, brawo.
Trzymaj chwilę.
Kurna śmieciuchu. Lecimy dalej, mam w zonie.
No i super, chłopak. O!
Konfiskuję w imię walki polskiej walczącej.
W imię walki.
Wolki płaczącej.
W imię tarabanów bitych.
Result ma tutaj interaktywny gameplay.
Trynda w Malphite'a tak zwanego.
Malphite uderza w ziemię i później mi się ręce łamią.
A co budujesz w ogóle na tym tryndzie? Kurwa, mu hita walnąłeś.
Zostaw.
Masz erkę? Nie masz, masz erkę.
X kurwa D. Czekaj, ja biegnę, ja szybko biegnę zrobić tego, kurwa, Erkę. Szybko! O.
Filip, wbijaj erkę, szybko erkuj.
No ale nie ma kogo.
Ale kogo? Ja zabijam tą MFK.
Może Leona straci HP pasywnie od czegoś, nie wiem.
Może akurat coś się zbuguje.
<laughs>
Wladimir to jest taki brain dead champion, serio.
No, Ewelina.
Ja pierdzielę, ej, nie wiem, gówno jest ten champion z dupy ulepiony. Nie da się grać na Wladimira.
Chcesz się zamienić?
Trade'uję się z nim, to ja tracę całe HP, a on se kurną czy jedno Q i ma więcej niż miał przedtem.
Chcesz się zamienić? Siema, chcesz się zamienić?
Co to jest? No nie, no to...
Dobrze, z nubem.
Oddaję.
Dobra, Koksu, zrób.
<laughs> Nie.
Nie rozumiem, jak można umierać w 2K21.
A gdzie ty, Koksu, byłeś w ogóle? Czemu ty wyszedłeś z naszej dżungli w nich?
Bo jestem kurwa useless.
<laughs> O kurwa.
Ale o!
Okej.
Wzywaj go, gra.
Pierdolę.
Nie wiem, jak Pudziana znaleźć, tak szczerze, nie mam pomysłu.
Musisz Europę teraz po prostu.
Nie, musisz znaleźć Polskę, a potem w bohaterzy kraju.
Co kurwa?
Ej, ja smajta nie mam. Czemu wzięliśmy? <laughs> Przynajmniej mam Conquerora, tyle dobrego. <laughs> No idź na tego mida! Dobra, to idę na mida.
No nie idź tam i błagam cię, to idź do tej dżungli.
No to dajcie mi solo linię.
Chłop zniebał i teraz ma czelność roszczyć sobie prawa jeszcze.
Dobra, tylko mi zabierzesz jakąś farmę.
Koksu, wracaj do dżungli, kurwa.
Ej, dajwujemy go?
Nie, to jest Intera, Koksu, w chuj.
No <laughs> idź na tą dżunglę, debilu. Ej, gankują topa. Kurna, kampią nas już.
Nie, to żart. <laughs>
O chujanku.
Ty, ale razem mamy więcej farmy niż Darius.
Kane is midway to transformation. <laughs> Chyba kurwa w autysta jakiegoś jebanego, nie wiem, co ty tam robisz jeszcze na tym topie.
<laughs> Nie, akurat z tego ojca.
<laughs> A Zac znowu na bocie. Nie wiem, to jest... Zac to jest taka retarded postać. Nie wiem, kto tym gra, w sensie wiem, kto tym gra. Debile jebani.
Naciąga się kondom, przez cztery ściany skacze.
O, i Pinky wyszedł, od laki. Ej, ale dajcie na takt. Kurwa mać, no to...
To wygramy to!
A i tak tego nie będzie. I tak to bez znaczenia, co daliśmy, bo nas jest kurwa czterech. Ale my jesteśmy held hostage teraz, co się dzieje?
Ty, no bo to jest free kill, no!
Nie, nie, Hubert.
Nie, ale to jest żart.
Ej, szczerze? Szczerze? To jest free win.
SFF dostępny? Odblokowali? O, odblokowali.
Tak, żart.
Ja.
No to free win jest!
Koks jebany.
To nie wziąłeś smite'a i co, moja wina? Obrażeń więcej od Thresha i Huberta.
Treszawczył.
Ale i tak więcej.
Sorry widzowie, coś mi się zryło z OBS-em i musiałem go reinstalować. No i bitrate zapomniałem ustawić na dobry. I <laughs> następne sceny to tak trochę tibia jest. Ale nie wyrzucę ich do śmieci, wiecie jak jest. Mam nadzieję, że się nie powtórzy miłego oglądania. Ty to wygrywasz.
Pierwszy.
Idę, idę, idę.
Tym, wiesz, z trademarkiem.
Aha. No to kurna dzięki. No w ogóle smite'a nie miał i drugi level.
Żyje jeszcze.
Co on robił, że on drugi level ma?
Jak on może tu trafił?
Nie mam W, nie mam W.
Baker bez W.
Pa, pa, dotknie, dotknie. Yeah.
O mój Boże.
Nie grałem już tego Urfa.
No, go normal, go normal, do pizdy są te urfy.
O, +1!
<laughs> Imagine. Kto się tak zbończył, kurwa? Kruszon.
Serio.
Co, to nie ja.
Ktoś się mega zbończył. Jakby full pompa poszł. Ja widziałem tego Adama Małysza, co masz na awatarze na zielono, jak był ten dźwięk. Czemu jest surf?
Udyr, Udyr, let's go!
<laughs>
Ej, what's poppin' Jak to jest, że wszyscy AD cały czas wszyscy
No Boże. Ty patrzcie na tego typa. <laughs> Siema.
Nie rób tego na...
Nie, on jest mną teraz. <laughs> Zabiją.
Puszczam erkę.
Szymon, ile ty 9 plus 10?
21.
Dobrze.
Jak kurwa dobrze. Koksu, oddaj to. Koksu! Koksu! Ale się obsrałeś, Koksu, ale cipa jesteś taka.
Ale ty się obstrałeś!
Ja się obsrałem! Ja nawet nie chciałem się tradować. Ja misklikiem to przyjąłem, tak się składa.
Ja mi z klikiem właśnie kliknąłem, żeby się wymienić.
<laughs> To dobra, to przypadek po obu stronach to wychodzi.
Gierkę zagrać w jego.
Co porchutego?
Niemożliwe, że to ktoś wymyślił.
Czego jest skrót HU? Od Węgier? To...
Gówno, to jest Hungary.
Doktor Who.
<laughs> Zostaw tę falę! Idź stąd!
Jestem
Weźmiesz
No nie mogłem z tego specjalnie.
od samego mida.
jeszcze jednego, zamykam kanał na...